Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami tym razem gra strategiczna i coś dla fanów turówek. Pandora First Contact to tytuł, który mocno nawiązuje do klasycznej formy strategii. Wielu pewnie rozpozna tutaj duże podobieństwa do kultowej cywilizacji czy bardziej Alpha Centauri. Tak, ta gra jest spadkobiercą tego tytułu. Nic bardziej mylnego, gracze wielbiący obie wymienione klasyki raczej bardzo polują Pandorę. Fabularnie w roku dwa tysiące sto siódmym ludzkość odkrywa tajemniczą planetę, która może stać się drugą Ziemią, czystą, bogatą w surowce, nieskażoną. Oczywiście kolonizacja Pandory nie przebiega pokojowo. Ziemią po prostu władają potężne frakcje, każda z nich o różnych poglądach, różnych ideologiach i systemie władzy pragnie położyć swoją łapę na nowej ziemi. Do dyspozycji mamy siedem frakcji, każda z nich różni się wręcz skrajnie od innych. Mamy fanatycznych wyznawców produkujących masowo jednostki, ale za to tępych jak but pod względem technologii. Mamy militarny kult jednostki, ekonomiczną potęgę, która zatruwa wszystko wokół, czy żyjących w zgodzie z naturą jakby ekologów mających problemy z siłą przebicia za pomocą swoich wojsk. Ta spora zaleta gry, kiedy po prostu no, każda frakcja ma ogromne plusy i ogromne minusy. Musimy to jakoś wykorzystać. W Pandora nie mamy jako takiego trybu single player czy kampanii, mamy tryb sieciowy i tryb z botami. Jeden i drugi, moi drodzy, potrafi trwać godzinami. Najdłuższa gra, jaką spędziłem w singlu, trwała osiem godzin, nawet na przyspieszonym czasie rozgrywki. Do dyspozycji mamy też dość dobry system tworzenia gier. Możemy ustalić klimat, wielkość mapy, poziom agresji obcych, poziom rozwoju i tak dalej, i tak dalej. Wbrew pozorom na Pandorze nie jesteśmy tylko my i przeciwne frakcje. Na początku rozgrywki spotykać będziemy obce istoty, które naturalnie po prostu zamieszkają, zamieszkują tą planetę. Do tego co jakiś czas napotykamy też hive'y, czyli jakby siedliska, ule, coś w tym stylu. Jeżeli na przykład agresję obcych ustawimy wysoko, to co rusz z takiego leża czy takiego ula będzie coś wyłazić i podgryzać nasze terytoria. Najczęściej będą to jakieś, że ja tak to ujmę, kwasoplujki, ale zdarzy się też ogromny kraken czy lewiatan zamieniający nadmorskie miasteczka w kupkę gruzu. Jeżeli chodzi o surowce, mamy żywność, minerały, punkty badań i kredyty. Te ostatnie to swego rodzaju waluta uniwersalna, za którą możemy natychmiast przyspieszyć budowę jednostek, budo- budynków albo ulepszeń. Rozwijamy nasze imperium w klasyczny dla tego, że tak powiem, gatunku sposób. Każde pole, każdy heks ma swoje dodatki, na których możemy budować drogi, kopalnie, farmy, czy później jeszcze inne obiekty jak fabryki czy przedmieścia. Problem stanowią grzyby oraz naturalna roślinność Pandory, która wpływa raczej negatywnie na zanieczyszczenie miast. Co bardzo mi się spodobało w tej grze, możliwość tworzenia własnych jednostek, a nie budowania gotowców.
Wynajdując, wynajdując na przykład pff, opancerzenie działa, dodatki, możemy stworzyć schematy budowy, na przykład czołgi z działem przeciwpancernym albo przeciwlotniczym. I z takim, a nie innym opancerzeniem i na przykład oszczędniejsze w utrzymaniu kosztem zdolności bojowych, co sprawia, że każda jednostka może być mniej więcej unikalna. Poza budowaniem będziemy musieli zmierzyć się też z wydarzeniami, jakie mają miejsce na, plane- na planecie i mają wpływ na, no, na przykład na roślinność albo zachowanie tych obcych. Niestety są trochę słabo opisane, co się dzieje, no nie, nie wiemy konkretnie, dostajemy raport i musimy się domyślać, o co tutaj chodzi. Mamy też system dyplomacji, możemy zawierać oczywiście traktaty, sojusze, wypowiadać wojny, czy próbować oczernić jedną frakcję w oczach drugiej. Niestety są tutaj drobne problemy. Mimo nawiązania całkowitego sojuszu z drugą frakcją, ta i tak potrafi wysyłać do nas pięciu szpiegów na turę, próbując nas jakoś ograbić z surowców czy tam z jakichś innych rzeczy. Fajnie wygląda przejmowanie wrogich miast. Że tak powiem, przemysł czy gospodarka jest tam zrujnowana, oczywiście, a my narzucamy tym regionom wady i zalety naszej frakcji. Czasami przejęcie inaczej zbudowanych czy inaczej stworzonych regionów odbije się nam czkawką, bo po prostu mieszkańcy będą wybitnie niezadowoleni i nie będą generować kredytów. Przykładowo przejmujemy region, który był bardzo zielony, a my jesteśmy frakcją, która to wszystko niszczy. No i to wszystko nam się zaczyna jakoś tam powoli walić. Finalnie rzecz biorąc, w Pandorze od momentu instalacji do tego materiału minęły cztery dni, a ja mam przegrane ponad dwadzieścia pięć godzin. Jest naprawdę bardzo dobrze. Dodatkowo grę można polecić osobom ze słabym komputerem. Dwurdzeniowy procesor, karta z tostera czy z lodówki spokojnie wystarczą. Niestety może was wystraszyć cena. Na złocisze to lekko ponad stówka. Również kiepsko wygląda jakby powszechna komuna w tej grze. Miasta rozwijają się wspólnie, mają wspólne surowce. Ciężko jest zrobić e, jakieś wyspecjalizowane osiedla w jakiejś dziedzinie, czy na przykład odciąć wrogie miasto od zasobów. Jeżeli chodzi o inne oceny tej gry, jakie wyczytałem w sieci, no niestety znów trafiłem na recenzję pisaną przez kogoś, kto z góry danej gry nie lubi i jasno mówi, że strategie tego typu mu nie leżą. Mimo to i tak pisze recenzję. Oczywiście negatywną, tym razem na geeks kropka p l. W mojej ocenie grę naprawdę warto ogarnąć. Jeżeli ktoś z was lubi strategię, warto też poczekać na wyprzedaże, na przykład na zimową wyprzedaż. Może będzie taniej. Niestety tryb sieciowy w Pandorze jest oczywiście martwy. Tytuł nie posiada takiej popularności, by znaleźć w tym trybie jakiegoś przeciwnika. Cóż, mi gra osobiście się podobała. Tyle.